Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Dzisiaj trochę wyjątkowo chciałem zacząć od takiego małego apelu do wszystkich, którzy słuchają tej recenzji, żebyście wytrzymali do końca, bo wiem, że około dwieście osób średnio, no plus minus ogląda, słucha a, tego, co nagrywam, ale nie wszyscy wytrzymują do samego końca, a myślę, że dzisiaj nam się trafiła książka wyjątkowa i książka, której naprawdę warto dać szansę, nawet jeżeli nie lubicie takiego gatunku, to wielka prośba, żebyście dzisiaj akurat zostali do samego końca nagrania, bo przed wami rzecz niezwykła, naprawdę bardzo udana, Baśń o wężowym sercu, Radek Rak. Nie wiem, czy istnieje w historii postać bardziej odrażająca i odrzucająca mnie niż Jakub Szela. Chyba nie. I prawdę powiedziawszy, to niewiele mi obchodzą jakieś gadki o sprawiedliwości społecznej, a autorowi artykułu z Przekroju sprzed paru ładnych lat, który napisał, że dziś należy kontynuować dzieło Jakuba Szeli, to uroczyście dałbym w ryj, gdybym tylko mógł. Nikt i nic mnie nie przekona, że ten człowiek był kimś więcej niż zwyczajnym psychopatą. Znaczy oczywiście Jakub Szela, nie ten gość z Przekroju. Bo jak poczytać pamiętniki z, z tamtych lat, to wiele wskazuje na to, że, że to podpadał pod przypadek kliniczny ewidentnie. Dlatego też z wielką obawą sięgnąłem po powieść Radka Raka, Baśń o wężowym sercu, albo Wtóre słowo o Jakubie Szeli, pełny tytuł. Bo pamiętacie pewnie, że zachwycałem się Pustym niebem jakiś czas temu, dwa lata temu uznałem to w ogóle za książkę roku. Na szczęście, jak się okazało, autor udźwignął ciężar tematu. Zanim jednak przejdziemy do meritum, to zatrzymajmy się na chwilę przy tym, od czego ja zwykłem zaczynać, czyli od gatun- na gatunku i, i na tytule. Bo blurb zaznacza, że powieść Radka Raka nie jest powieścią historyczną, ponieważ pozostaje zawieszona między historią a mitem. Moim zdaniem to jest trochę schematyczne i, i nieco archaiczne spojrzenie na gatunek w ogóle. Niewiele ma już dzisiaj wspólnego z rzeczywistością, no bo tak już jest teraz współcześnie z powieścią historyczną, że obecność wątków magicznych czy, czy mitycznych nie wyklucza takiej książki z, z grona powieści historycznych.
Wykluczyć może, no nie wiem, jakaś zupełnie inna problematyka, nieodpowiednie tło, czy inna konwencja opowieści. Tutaj owszem, historię widzimy zupełnie inaczej, nielinearnie, jako taki zestaw splecionych ze sobą wydarzeń, wyciąganych no, z różnych epok, to może przesada, ale z różnych lat zupełnie i skleconych w jedną opowieść. Czy ten zabieg się broni, to do tego dojdziemy później. Ale cały czas jednak jest to historia, więc niech sobie teoretycy biedzą się nad tym. Ja nie mam problemu z uznaniem baśni o wężowym sercu za powieść fantasy i powieść historyczną jednocześnie. A tytuł, a konkretnie podtytuł, yy, przywodzi oczywiście na myśl skojarzenie z Brunonem Jasieńskim i jego poematem Słowo o Jakubie Szeli. Tu mamy wtóre, czyli drugie słowo o Jakubie Szeli. I mam wrażenie, że Radek Rak wyraźnie polemizuje z utworem, który oznaczył w tytule, bo już na samym początku, no tak, na samym początku powieści wspomina o historiach pisanych e, przez panów i dla panów, no, które są z gruntu fałszywe, a które powstały na temat e, właśnie Szeli. Pytanie, czy poemat Jasińskiego też się do tych historii fałszywych zalicza? Trudno powiedzieć, bo ta wykpiona scena, przy której Rak mówi właśnie o tych historiach o panów, pisanych przez panów dla panów, taka scena właśnie jak to hardy Jakub Szela pyskuje dziedzicowi, nie ma tego u Jasińskiego. Ale jest takie powinowactwo jednego wątku, jednej sceny rozmowy z Jezusem już pod koniec powieści, w decydującym jej momencie, jeśli tak można powiedzieć. To są bardzo podobne spojrzenia, ale zupełnie inaczej mam wrażenie rozwiązane. O tym jednak później. Wróćmy do problemu, jaki zaznaczyłem we wstępie, czyli tego, jak pisać o rabacji. Sprawa nie jest prosta, no bo chociaż kwestia stara, o, sto sześćdziesiąt lat z okładem, to nadal nie pozostawia obojętnym. Do, dla pisarza to są takie prawdziwe wilcze doły, no bo napiszesz, że Szela był zbój, no to cię lewica obskoczy, wyzwie od konserw albo i gorzej. Napiszesz, że Szela to był świadomy buntownik chłopski, no to masz przeciwko sobie tabuny kapitalistów i konserwatystów. Tak źle, a tak jeszcze gorzej. Ale Radek Rak na szczęście znalazł trzecią i chyba najlepszą drogę. Pomijając całą społeczno-patriotyczną otoczkę, sięga głębiej i zadaje takie bardzo ważne i jedno z, jak to się ładnie mówi, podstawowych pytań. Co tak naprawdę skłania człowieka ku złu?
Jeden z moich internetowych znajomych napisał, że baśń to jest taka książka, baśń Radka Raka, to jest taka książka, jakby Leśmian próbował po swojemu przepisać chłopów Reymonta. On miał na myśli język, ale przy okazji trafił w sedno. Chociaż ja bym powiedział, że to tak jakby Leśmian próbował przepisać Maupassanta, ale to na, na jedno wychodzi. Mamy tu bowiem rzeczywiście ten leśmianowski, mityczny porządek rzeczywistości, gdzie sprawy ludzkie mieszają się ze sprawami nadprzyrodzonymi, a jednocześnie naturalistyczne spojrzenie na świat, na przyrodę i na rolę człowieka w tym wszystkim. Jak to się ma do odpowiedzi na pytanie, skąd się bierze zło? Ano tak, jak odpowiadali naturaliści. Z żądzy i z próby przewrócenia ustalonego porządku. Nie chodzi tutaj oczywiście o żaden porządek społeczny, ale o pewne prawa znacznie potężniejsze, nigdy nie spisane, zakazy takie obecne w kulturze oralnej, to się ładnie mówi. Dodajmy jeszcze do tego takie romantyczne przeświadczenie, jak to na przykład z ballad Mickiewicza znamy, że odrzucenie prawdziwej miłości to jest zbrodnia i mamy obraz całości. Bo jak spojrzycie na fabułę, to no szczerze, czy cała ta krew zostałaby przelana, doszłoby do rabacji, gdyby Szela na początku nie zapragnął właśnie tej rusałki Malwy i czy źle byłoby mu z tą Żydówką Haną, która go naprawdę kochała. I to właśnie pomieszanie dwóch światów, w zasadzie pierwszy rozdział, no pierwsze rozdziały, złamanie tego zakazu, który w pierwszym rozdziale wypowiada e, opiekun Szeli, e, stary Myszka, e, zmieszanie dwóch rzeczywistości, pcha Szelę dopiero później do, do żądzy sięgnięcia do, do pańskiego stanu. E, bo to nie jest tak, że on tego chce na początku, on sobie tego, tego, że chce być panem, uświadamia sobie dopiero jak już złamie ten pierwotny zakaz. A potem, mimo najszczerszych chęci, mimo świadomości bohatera, tej spirali nienawiści odkręcić już się nie da i wszystko musi się zamknąć krwawymi zapustami. W takim właśnie rozumieniu winy i grzechu Radek Rak okazuje się bardziej ludzki niż wszyscy humaniści i socjaliści razem wzięci, bo następujący w, mniej więcej w połowie książki zwrot fabularny, którego wam nie zdradzę, żeby nie psuć zabawy, pokazuje, że zdaniem autora żądza wisi ponad każdym stanem, ponad każdą świadomością i każdemu jest dana na pokuszenie. Tu zresztą przechodzimy do kolejnej, bardzo interesującej, no nie wiem, warstwy możliwości odczytania tej książki, czyli tej galicyjskiej mitologii, o której wszyscy mówią i wszyscy wspominają, łącznie z blurbem właśnie, a to jest oczywiście mitologia no nie byle jaka. Trochę ludowa, trochę pogańska, trochę chrześcijańska, zakorzeniona w historii, bo tam się o historii też trochę mówi, ale funkcjonująca też jakby poza czasem, znaczy przez cały czas, od początku aż do, aż do końca czasu, no jak to prawdziwa mitologia, nie? Warto zwrócić uwagę, że ten pogański porządek świata, w ogóle ten świat pogański nie jest, jak to czasami by chcieli neopoganie pokazać, przyjazny człowiekowi. Tak jak na przykład była taka powieść kiedyś Bogumił Wiślanin, taka chyba jedna z pierwszych po osiemdziesiątym dziewiątym roku prób stworzenia takiej właśnie słowiańskiej mitologii. No ta tutaj Radka Raka nie jest oczywiście słowiańska, ale chodzi mi o takie proste skojarzenie. No i tam to było raczej tak, no niby jest gdzieś tam to zło, ale to się da wszystko okiełznać, bo wystarczy żyć w zgodzie ze sobą, przyrodą i tak dalej, bla, bla, bla. A tutaj świat jest mroczny, ponury, bezwzględny i przede wszystkim wrogi chrześcijaństwu. I to są mistrzowskie sceny, naprawdę niesamowite czasami granie nastrojem, jak chociażby motyw tego księdza, księdza egzorcysty, to chyba biskup w ogóle jakiś był, zamienionego w drzewo, czy na przykład pomylona modlitwa Zdrowaś Mario przez głównego bohatera, bo w momencie, w którym on już jest jakby zaanektowany przez tą inną rzeczywistość, próbuje w pewnej scenie odmawiać Zdrowaś Mario i nie jest sobie w stanie przypomnieć słów, znaczy wypowiada te słowa zupełnie inaczej. On tam mówi chyba coś w stylu zmoraś Mario, smutkuś pełna, chociaż chce mówić inaczej. Mistrzowska scena po prostu. Wiele, wiele zresztą innych. Taki rozdźwięk istnieje też pomiędzy ideą buntu a chrześcijaństwem. No to tutaj jakby już może zupełnie zrozumiałe. Szela dwukrotnie dostaje możliwość porzucenia swojego celu. W sumie to nawet więcej razy niż dwukrotnie, ale dwukrotnie na rzecz, no powiedzmy, Bożej drogi, tak? I dwukrotnie odmawia. Zresztą ta druga odmowa już pod koniec książki, to jest moim zdaniem świetna polemika z Jasieńskim, bo w słowie o Jakubie Szeli mieliśmy taki poważny zgrzyt. To jest coś, co mnie zawsze u Jasieńskiego wnerwia w tym utworze, kiedy chłopski buntownik zarzuca Jezusowi, że Jezus ma gładkie ręce, bo nigdy nie pracował. No tak, cieśla z trzydziestoletnim prawie stażem nigdy nie pracował. I Radek Rak na szczęście takich rzeczy unika, bo jego Szela odpowiada tak, jak Szela powinien odpowiedzieć, czyli agresją zwyczajnie. No.
Takie mieszanie różnych elementów to jest jeden z wyróżników prozy Radka Raka, bo jak oglądaliście recenzję Pustego Nieba, to, to pewnie wiecie, a jak nie, to zapraszam w ogóle do oglądania, bo bardzo ciekawa książka. Mógłbym tutaj też zacząć wymieniać poszczególne nawiązania i pewnie bym tego filmu nie skończył, bo, bo mam wrażenie, że jest ich jeszcze więcej niż przy Pustym Niebie było. Więc poprzestanę na takim skrócie, naprawdę na skrócie. Więc nawiązania są na przykład w formie prostych cytatów i są cytaty na przykład z Biblii, z, ze Zbigniewa Herberta, z Antychrysta von Triera, to jest moje ulubione zdanie z całego von Triera w ogóle. Natura jest kościołem szatana, kapitalnie wprowadzone w powieść. Z Killerów dwóch nawet mamy żart, bardzo zresztą zabawny. Mniej oczywiste pojawiają się też wspomnienia innych utworów. Władcy Pierścieni kilka razy. Raz nawet w taki sposób dość ciekawy, bo to chyba takie spojrzenie a la Jeskę, o ile dobrze pamiętam nazwisko, czyli że to Gandalf był zły, a Saruman był dobry, tak? No, mniej, mniej więcej oczywiście w, ta, w taki sposób. Duna się gdzieś tam przejawia przez moment dosłownie. Chłopów Reymonta wydaje mi się, że też rozpoznałem. Lud Dukaja jak najbardziej też wspomniany. Ale mamy też grę językiem, czy zabawy w takie charakterystyczne narracje, jak na przykład z hymnu do miłości świętego Pawła, z Wesela Wyspiańskiego, z kronik średniowiecznych, no nawiązania do opisu najazdu tatarskiego też widoczne. I też takie nawiązania, które gdzieś tam majaczą na, na horyzoncie naszej świadomości kulturowej. No, nie wiem, Manowski, znaczy wyjazd do sanatorium ala, ala z, z Mana, tak? Eee, co jeszcze? Obrazy Chagalla z rozciętym wołem, chociażby, no obraz Chagalla z rozciętym wołem. Taki wręcz tarantinowski rozdział o pewnej kolędzie. Nie wiem, czy w ogóle nie najlepszy rozdział z tej książki, nie najlepsza taka opowiastka. I wiele, wiele innych. Dwie rzeczy nie dają mi spokoju. Jedna z nich to jest postać złego człowieka, którego nie zidentyfikowałem, a mam wrażenie, że on jest cytatem. Może się mylę. Pachnie mi to czymś wschodnim, ale tym na naszym wschodnim, w sensie ros- rosyjskim, nie wiem, gdzieś tutaj z tych okolic. Nie mam pojęcia. Może jeśli ktoś z was czytał, to, to się zorientuje. Ja, ja się nie połapałem, a cały czas mi coś dzwoniło. A druga rzecz to jest też bohater, to jest ten Ksenes Rak. Nie wiem, czy takie imię w ogóle istnieje.
Czy co to ono, nie wiem, z greki pochodzi, od tego słowa obcy, czy, czy może z narzecza galicyjskiego, ale nie z tego naszego galicyjskiego, tylko z tego hiszpańskiego galicyjskiego, gdzie jak sobie sprawdziłem, to to słowo ksene oznacza gen, znaczy ksenes to by były geny, czyli biorąc pod uwagę, że to jest Ksenes Rak, no to to byłby jakiś przodek e, autora. Może się zapędzam, może to jest nadinterpretacja, ale jeżeli mam rację, no to naprawdę gratuluję takiej e, piętrowej konstrukcji. Żeby jednak nie było tak do końca uroczo, jak już mówiłem wcześniej, Radek Rak po raz kolejny bawi się czasem. Jego historia toczy się wprawdzie w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku, ale mamy przecież na przykład szlachtę, która cytuje z pamięci książki, jakich znać nie mogła. Mamy bohaterów, którzy żyli później. Mamy pociągi, które nie mogły jeździć tam, gdzie jeżdżą w powieści. Ja oczywiście rozumiem doskonale takie tłumaczenie, że to jest czas mityczny, który płynie inaczej i tak dalej, i tak dalej. Ale problem polega na tym, że na przykład Lublin z pustego nieba mógł sobie istnieć poza czasem i to pomieszanie wydarzeń w ogóle nie przeszkadzało, bo to był sobie po prostu Lublin z całą swoją historią wymieszaną. Tutaj zaś mówimy o rabacji, która jest bardzo konkretnym wydarzeniem, z bardzo konkretnym bohaterem zakorzenionym w jednym konkretnym roku. I to jest trochę tak jak z wierszem Hiob Różewicza, który uważam za jeden z najsłabszych utworów tego poety. Bo Różowicz, Różewicz e, pokazuje Hioba na granicy utraty wiary, na granicy zwątpienia, tuż przed pojawieniem się Boga i takim tego Hioba pozostawia, kończąc swój wiersz. Czyli Bóg nie przychodzi. Ale problem polega na tym, że czytelnik wie przecież, zna postać Hioba, wie, co się z nim dalej stanie i ciężko jest w tę pustkę Różewicza uwierzyć. I tutaj jest tak samo z Radkiem Rakiem. Znacznie łatwiej byłoby mi uwierzyć w jakiś bunt po prostu, poza czasem, niż w tę rabację konkretną. Gdyby to był, jak, gdyby tam był jakiś bezimienny bohater, o, w ogóle jakby się nazywał bezimienny, to co innego.
No ale mimo wszystko jest to drobnostka, chociaż rzeczywiście tutaj ten pomieszany czas delikatnie mi nie grał. Nie sposób powiedzieć o, o wszystkich aspektach książki. Naprawdę jeszcze co najmniej kilka rzeczy przychodzi mi do głowy, a wiem, że byłoby już po prostu za długo. I nie sposób w pełni w takiej krótkim, w takim krótkim podcaście omówić tego, no nie zawaham użyć się takiego dużego słowa dzieła, bo to jest rzeczywiście książka prawie że doskonała. Pięknie napisana, magiczna, gęsta od znaczeń, bardzo brutalna, bardzo erotyczna. I tutaj o, o erotyce u Raka to też ktoś jeszcze powinien napisać albo powiedzieć, bo yy, wydaje mi się, że na tym poziomie też dużo ciekawych rzeczy można by było z, z jego książek wyczytać. Yy, książka mitologizująca rzeczywistość, czyli taka, która ma wszystko to, co powinna mieć yy, najlepsza fantastyka. Rzadko kiedy po ukończeniu książki budzę się z koszmarami, a, a finał baśni o wężowym sercu mi zafundował tę, no powiedzmy, przyjemność. I nie jest to też tak, że ja was będę zachęcał do przeczytania takimi moimi emocjami, bo wiecie, że ja tego nie lubię. Ja śmiem twierdzić, że, że geniusz tej powieści można obronić naprawdę w takiej merytorycznej, metodologicznej i literaturoznawczej dyskusji. Dla mnie mocny kandydat do książki roku w moim prywatnym rankingu. Polecam, ale pamiętajcie, pod żadnym pozorem nie przywiązywać się do, do bohaterów. To tyle ode mnie, jeżeli chodzi o recenzję. Mam nadzieję, że do usłyszenia już niebawem w przyszłym tygodniu w serii relacji z Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni. A tymczasem będę się już żegnał. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze bez pardonu.